Teraz widzimy mechowca w powiększeniu sto dwadzieścia osiem razy. Na filmie widzimy również dwa niesporczaki. Ten jeden jest prawdopodobnie w hibernacji. O nich jednak będzie osobny film. Wróćmy teraz do naszego roztocza. Roztocza występujące w glebie i wodach słodkowodnych, w ściółce leśnej, mchu, porostach, butwiejącym drewnie, w gniazdach ptasich i na roślinach należą do mechowców. Mechowce to małe stawonogi. Ich ciało jest segmentowane, z wieloma nogami i twardym egzoszkieletem, który chroni ich ciało. Głowa mechowca jest to złożona struktura, która zawiera narządy ustne, takie jak szczękoczułki. Szczękoczułki są to główne narządy ustne używane do chwytania, przecinania i rozdrabniania pokarmu. W zależności od ich diety i środowiska, struktury głowy mechowców mogą się różnić. Niektóre mogą mieć bardziej wyspecjalizowane szczękoczułki do jedzenia grzybów, podczas gdy inne mogą być przystosowane do jedzenia detrytusu. Głowa zawiera również różne narządy zmysłów, które pomagają mechowcom orientować się w środowisku i komunikować się z innymi organizmami. A tutaj nas ktoś odwiedził. Na ich ciele widać również różnego rodzaju wystające szczecinki. Szczecinki widoczne na pancerzu mechowców są zazwyczaj szczecinkami ochronnymi. Są one grubsze i bardziej sztywne, co pomaga w obronie przed drapieżnikami i innymi zagrożeniami środowiskowymi. Te szczecinki mogą również pełnić funkcje czuciowe, pomagając mechowcom wykrywać zmiany w otoczeniu, ale ich głównym zadaniem jest ochrona ciała. Szczecinki na nogach mechowców pełnią głównie funkcje czuciowe. Są bardzo czułe i pomagają mechowcom wyczuwać zmiany w otoczeniu, takie jak tekstura podłoża, dotyk, wibracje, przeszkody czy inne organizmy. A teraz przechodzimy na powiększenie trzysta dwadzieścia razy. Szczecinki mogą także wspierać ich ruch, zapewniając lepszą przyczepność i stabilność podczas poruszania się po różnych powierzchniach. Są jeszcze szczecinki, które mogą wykrywać chemiczne zmiany w otoczeniu, pomagając mechowcom znaleźć pożywienie lub unikać zagrożeń.
Odżywiają się martwą substancją organiczną lub grzybami. Odgrywają więc ważną rolę w ekosystemach, ponieważ pomagają w procesie rozkładu materii organicznej i utrzymywaniu zdrowej gleby. Mechowce są również ważną częścią łańcuchów troficznych. Służą jako pożywienie dla wielu małych drapieżników, co pokazuje złożoność i zdrowie całego ekosystemu. Mechowce są często bioindykatorami, co oznacza, że ich obecność wskazuje na pewne warunki środowiskowe. Zdrowy ekosystem mchu zazwyczaj wspiera dużą różnorodność gatunków, w tym roztoczy, co świadczy o ogólnym zdrowiu środowiska. Dlatego ich obecność w mchu może być wskaźnikiem zdrowej, różnorodnej mikroskopowej fauny. Ich obecność może także świadczyć o dobrych warunkach wilgotności i jakości gleby, ponieważ mechowce wymagają specyficznych warunków do przetrwania i rozmnażania. W związku z tym, gdy w mchu znajdziemy dużą liczbę mechowców, możemy zakładać, że środowisko jest zróżnicowane i zdrowe. Na koniec kilka ciekawostek o mechowcach. Istnieje ponad dziesięć tysięcy opisanych gatunków mechowców, co czyni je jedną z najbardziej zróżnicowanych grup roztoczy. Można je znaleźć na wszystkich kontynentach, w tym na Antarktydzie, co świadczy o ich niesamowitej zdolności do adaptacji. Niektóre gatunki mechowców mogą żyć bardzo długo jak na roztocza, nawet do czterech lat. Są tak maleńkie, że ich siedliska mogą obejmować pojedyncze ziarnka gleby, a różne gatunki mogą zamieszkiwać różne części tego samego mchu. I to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do oglądania moich kolejnych obserwacji pod mikroskopem.